Cześć, dzień jakoś minął i oczywiście też było ciężko emocjonalnie. Na początku z rana chyba było jeszcze dobrze. Później przychodziły takie momenty, że zaczynało się robić ciężko. Musiałem stosować techniki oddechowe, trochę już mnie bolą płuca od tego, że tak szybko oddycham. Fakt, że mi to pomaga, bardzo mi to pomaga zresztą, bo zaraz te wszystkie takie negatywne emocje zaczynają opadać, mogę normalnie funkcjonować, więc wszystko jest bardzo w porządku. Ale przyszły takie momenty, że zaczęło być już negatywnie. Zaczęły się różne myśli pojawiać, obudzały się bardziej takie agresywne myśli, do tego tworzyły się napięcia silne, do tego bolał mnie żołądek, napięcie lękowe też daje mocno popalić. I była Jolka. Tylko się na mnie popatrzyła, już cały się spinałem, byłem paraliżowany emocjonalnie. Zaczynałem się cały denerwować, spinać, byłem bardzo spięty. Nie wiem, dlaczego te emocje się tak pojawiają przy tej osobie. Nie mogę zrozumieć, wytłumaczyć sobie tego racjonalnie, dlaczego tak się dzieje. Ta osoba nic mi nie zrobiła. Co jest gorsze, kiedy mam w sobie silne napięcie lękowe, wystarczy, żeby był mały żart od tej osoby i jestem pozamiatany i mogę zbierać się nawet przez to dwa dni. Zawsze takie obawy są przed wyjściem z pracy, żeby tylko mi nikt nie dogadał, żeby coś nie przygadał, bo zaraz będę się źle czuł. Wtedy powstaje też duże napięcie lękowe i obawa, żeby nikt mi nie dogadał, bo wiem po sobie, kiedy mi ktoś coś dogada, no to później bardzo źle się czuję. To zdarza się tylko wtedy, kiedy mam silne napięcie lękowe. Próbowałem nawet się przełamać, żeby z nią porozmawiać trochę i było wszystko okej. Bardzo fajnie się z nią rozmawiało, dlatego się też dziwię, dlaczego tak negatywnie reaguję na tą osobę. Od samego początku gdzieś cały czas taka była destrukcja do tej osoby. Zawziąłem się bardzo z techniką oddychania, rozładowania napięcia, bo zauważyłem, że pomaga mi to bardzo. Kiedy pojawiają się negatywne myśli, negatywne emocje, bo są takie momenty w pracy, gdzieś takie godziny są tego, zaczynam mocno oddychać. Chyba mi się wydaje, że już mnie przyuważyli z tym, że coś takiego robię. Pewnie się zastanawiają, co ja robię. Nieważne, ale też mam takie miejsce, że schowam się porządnie, szybko poddycham. Mam taki dyskomfort lekki, pozytywny. Czasem są momenty, jak szybko poddychasz, to może zakręcić ci się w głowie. Do tego jest uczucie, że jest troszkę niedobrze. Masz taki dziwny dźwięk w głowie, nie wiem jak go wytłumaczyć. A później wszystko wraca do normy i mogę spokojnie pracować. Nie mam takiego rozbicia emocjonalnego, więc dlatego te techniki oddechowe stosuję. Miejmy nadzieję, żeby mi to nie zaszkodziło, bo powiem wam, że samopoczucie w ogóle jest dużo lepsze. Nawet jak mam możliwość wyjścia na zewnątrz, też tak szybko poddycham. Postosuję techniki oddychania na rozładowanie napięcia. Bardzo mi pomaga w takich sytuacjach, więc mogę normalnie funkcjonować i nawet jakby ktoś przyszedł, coś mi przyżartował do mnie, przygadał, no to wtedy fajnie też żartem odgadam i nic mi nie jest. Jeszcze cieszę się z tego, że pożartowaliśmy sobie wzajemnie. Tu nikt złośliwie nie dogaduje i też mi się to bardzo podoba, żartuję sobie między sobą.
Ale nie wyczuwam, żeby jakieś były złośliwe komentarze w twoją stronę czy w inne osoby. Walczę z tym dalej, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Muszę wstawić temu czoło, bo to gdziekolwiek pójdę do pracy, żadna zmiana pracy tu nic nie pomoże, bo tak schemat relacji ułoży się podobny. Nic mi to nie da. Muszę się uporać z tym problemem, walczę z tym bardzo mocno. Zobaczymy, jakie będą skutki. Miejmy nadzieję, żeby serce coś nie zaszwankowało, bo boję się, żeby nie były jakieś takie mocne uderzenia serca. Przy silnych emocjach, jak trwają dłużej, mam takie problemy, dlatego muszę uważać, boję się trochę tego. Może są jakieś te napięcia i te nerwy w środku i to może dać o sobie znać. Miejmy nadzieję, żeby tego nie było, tym bardziej lepiej będzie mi to przepracować. Powiem wam jeszcze na koniec, że leki odstawiłem, walczę teraz bez leków. Jeśli będą silne myśli agresywne, no to wtedy będę musiał wejść z powrotem na leki, żeby to trochę jeszcze wyciszyć, wytłumić i przepracować z lekami. I powoli będę to odstawiał z powrotem, zobaczymy. Tak jak mówiłem, muszę z tym powalczyć, muszę to przepracować, bo w każdej pracy, kiedy ją zmieniałem, było tak samo i widzę, że nic się nie zmienia. Ludzie są podobni, charaktery też różne i widzę, że pewne osobowości tak na mnie wpływają. Jeśli nie dam rady, będę musiał pracę szukać takiej tam, gdzie jestem tylko sam, żeby nie mieć kontaktu z ludźmi. To już jest najgorsza sytuacja, jaka może być, jeśli nie dam rady, ale będę musiał tak postąpić, bo jest naprawdę ciężko, można się czasem wykończyć. Czasem się dziwię, że tak mam, bo rozumiem jeszcze wszystko, gdyby dogadywali mi ci ludzie, ośmieszali mnie, śmiali się ze mnie, przygadywali mi złośliwymi tekstami. Takich rzeczy po prostu nie ma. Dlatego coś wewnętrznie się dzieje takiego, że takie silne napięcia właśnie doświadczam.